Sytuacja taka, że walentynek w tym roku nie spędzamy razem, więc wybraliśmy się do bardzo przyjemnej restauracyjki. W sumie naszej ulubionej. Od okazji do okazji tam jeździmy. Ale jak jest oświetlona cudnie. Więc miejsce, w którym się zapomina, że to jest tuż przy tym, przy galerii. Prawie jak święta, nie? Aż szkoda, że nie można na dworze usiąść. Cudnie. No niestety pada deszcz, co jest słabe. Ale... Bo i tutaj mamy olej balsamiczny. Choć jakiś dziwny taką konstrukcję. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja nie mam nic takiego. Nie idą. No, zobaczcie, jak jest romantiko. No. Dum, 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 dum. O ja cię. Co to jest tutaj? Zapomniałam dodać, że to wszystko działo się dzień przed walentynkami, więc mieliśmy sporo czasu i po obiadu kolacji przyszedł czas na domowy deserek. W końcu odpalenie kominka, który już mamy od ho, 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 jeszcze trochę. Z odrobiną czekolady. Pora sprawdzić, czy faktycznie te owoce w tych czekoladach to takie dobre są. No a <clears throat> po nocnym strumyku przyszła pora na roboty domowe i tak najwyższy czas dnia 15 lutego zasadzić ogórki mini, mini pomidorki i tu już truskaweczki testowo zasadzone. Także zobaczymy, czy uda się je wyhodować na balkon w czas. Teraz jest dobry moment na to, także do roboty.
Kolejny dzień, kolejne wpisy do vloga na zasadzie, że w sumie nic ciekawego się nie dzieje. W telewizji lecą zawody Fortnite'a, o których istnieniu nawet nie wiedziałam, ale widzę, że Polsat daje tutaj radę, więc sobie w tle lecą. Ja tutaj zakuwam scenariusz, jak widać. Tak, kawka jest, wygodne siedzonko jest, poduchy są, no to można działać. Także zakuwanko. I nauka przy okazji gry. <laughs> Git, bo to jest vlog. Okej, czekaj, to przesuwamy statek. Pff. Dobra, i teraz będzie kolejne losowanko. 2, 7. Czyli teraz przechodzi ten... Gdzie on jest złodziej?
Złodziej.
Gdzie jest ten złodziej?
Tu.
O, tam jest.
Aj, dostałeś lepszą kartę. Okej.
Nie był stateczek. Co jest?
Stateczek.
Jest stateczek. To słabo. I teraz trzeba stąd wyjąć to. I zrobić dwa te. I co tam jest?
5.
No serio? No nic. To wy sobie zaraz będziecie brali. I teraz tak, ja buduję osadę. Buduję sobie osadę tutaj. O. Na planie filmować nie mogę, ale nie wiem, czy pamiętacie te półeczki, które tutaj ostatnio sprzątałam. To niedaleko planu, na którym grałam dzisiaj, było action, a w nim takie oto podstawki. To są podstawki na przyprawy, ale myślę, że się nadadzą bez problemu jako podstawki na figurki. I pasują ideolo. A akurat były dwie. No.
No. Jest miejsce na nowe. <laughs>